Sponsorem programu jest Millennium Hall, organizator konkursu z samochodem do wygrania. Millennium Hall.
Program oglądacie dzięki firmie Gross, producentowi szerokiej gamy kominków. Kominki Gross.
Rzeszów. Miejsce dla Ciebie.
Witamy Was serdecznie i zapraszamy na spotkanie z brytyjską grupą Addictive T V, z rzeszowskimi artystami, którzy zaproszą Was na drugie rzeszowskie święto wokalne, z muzykami z zespołu Warszawa Kiev Express oraz z grupą Beats Friendly. Zaczynamy od gości z Londynu, którzy odwiedzili Rzeszów. Nazywają się Addictive T V i zajmują się szeroko pojętymi sztukami audiowizualnymi. To znaczy tworzą i synchronizują dźwięki i obrazy i tak powstaje spójna, fantastyczna i taneczna całość. Określa się ich mianem jednych z lepszych artystów audiowizualnych na świecie, a ich prace niewątpliwie zasługują na odrębną definicję w encyklopedii.
Final answer? Final answer.
To takie skrzyżowanie muzyki klubowej i kina.
Kind of um, uh, club culture and cinema is the easiest way to describe it.
To najprostszy sposób opisania tego. Tworzyli oprawy wizualne do występów takich artystów jak Chemical Brothers czy Moby, współpracowali między innymi z twentieth Century Fox, otwierali Olimpiadę Kulturalną w ramach zimowej olimpiady w Vancouver, ale na temat ich produkcji trudno jest tylko rozmawiać, to trzeba po prostu zobaczyć. Addictive T V, czyli Graham Daniels i Mark Fiddler.
Well, I mean, that's up to other people if they want to think we're special, but
Nie sądzę, żebyśmy byli wyjątkowi.
I, I generally, generally would say there's not many people doing quite what we do.
Generalnie nie za dużo ludzi robi to, co my robimy. Chociaż jest bardzo wielu D J-ów miksujących muzykę i wideo, jest bardzo wielu V J-ów produkujących grafiki,
Yes, there are many, many D Js uh, mixing music videos, there are many, many kind of V Js who work with V Js doing kind of graphics or mixing bits of images, but that's not what we do at all. We're, we're far more focused
miksujących bity, ale oni nie robią tego, co my. Naszą pracą jest produkowanie, kreowanie muzyki z wizualizacjami, muzyki, w której możesz zobaczyć dźwięki.
making music and music that you can see. We like to create music where you can see the source of the sound. And so we like to take um,
Normal type of uh, video music production. It's actually more intricate and sounds more intricate video.
To dużo więcej detali niż w normalnych produkcjach muzycznych. My właściwie bierzemy film i robimy swoisty remix tego filmu, nowa ścieżka dźwiękowa i tym podobne.
Yeah, we actually take the film and kind of remix it, new track.
Nie ma wielu ludzi, którzy by tak robili i to właśnie robi różnicę.
There's not many people actually doing that. That's what makes us different.
That's what makes us different. Yes, big fans. I'm an Arsenal supporter. Graham's not.
Jesteśmy wielkimi fanami piłki nożnej.
I'm a big football supporter, yeah.
Ja Arsenalu, a Graham nie. Ja jestem wielkim fanem futbolu.
So uh, England didn't surprise me by going out in the uh, quarterfinals.
Anglia nie zaskoczyła mnie, że odpadła w ćwierćfinale, zaskoczyła mnie, kiedy
They surprised me by getting to the quarterfinals, but uh,
Top of the group.
wyszła z grupy. Udało się nawet z
cheering on the Spanish.
Weren't you surprised at that?
pierwszego miejsca. Będę kibicował Hiszpanii.
Yeah, goal difference.
Czemu cię to zaskoczyło?
Uh, we drew less than the others.
Zaskoczyło mnie, że graliśmy słabiej od innych. Nie za dobrze.
Not very good.
But yeah, so I, I'm, I'm for the Spanish as well.
Ja też jestem za Hiszpanią. I kibicowałem też Polsce, bo pierwszy mecz był fantastyczny, świetny mecz.
And I was for the Polish as well. The first game was fantastic. Great game. Good goal as well.
Taka dobra robota i ładna bramka.
I have to admit, I didn't. Well, we've seen a bit of Rzeszów. It's a beautiful place, really beautiful.
Very good.
It's kind of like um, a, min, a mini Wrocław. I don't know if I'm allowed to say that. I mean, I'll probably get shot by the people of Rzeszów now.
Widzieliśmy trochę Rzeszowa, to bardzo piękne miejsce, taki mini Wrocław.
But um, it's, uh, it's a beautiful place, really, really beautiful.
Nie wiem, jak to będzie odebrane przez ludzi, ale to piękne miejsce.
We kind of walked around, and uh, it's the festival is very kind of relaxed.
Pochodziliśmy sobie trochę, a festiwal jest bardzo relaksujący. Poznaliśmy kilka zespołów.
A couple of bands, and um, yeah, no, it's, it's great.
Tylko szkoda, że nie mogliśmy zrobić tego samego na Ukrainie.
The only the only shame is we're not doing an event in uh, in the Ukraine.
Nikt nas nie chciał. Może następnym razem.
Yeah, it would be nice to do the two, you know, Poland, Ukraine matching up with the Euro, but never mind.
Yeah, it would have done actually, but yeah, next time.
Next time.
Teraz zapraszamy na spotkanie z rzeszowskimi artystami i organizatorami drugiego rzeszowskiego święta wokalnego, Arkiem Kłusowskim i Mariolą Niziołek, którzy opowiedzą Wam o szczegółach tej imprezy.
Chcę wszystkich serdecznie zaprosić na nasz festiwal, który będzie się odbywać od dwudziestego do dwudziestego szóstego sierpnia w Rzeszowie. Podczas trwania tej imprezy będą odbywały się warsztaty wokalne z Magdaleną Skubisz w klubie garnizonowym na ulicy Dąbrowskiego, a także trzy produkcje koncertowe, które w tym roku przewidujemy. Jest to koncert ku pamięci Zauchy dwudziestego czwartego sierpnia w Polskim Radiu Rzeszów. Jest to koncert z zaproszeniami, które będzie można odebrać tutaj w Estrada Cafe. Sobota, podziemna trasa turystyczna, gala rozdania nagród muzycznych Estrady oraz koncert Recitale z jubileuszami artystów z regionu. Mamy Gosię Boć, która obchodzi swoje piętnastolecie, Krzysiek Iwaneczko pięciolecie i Tercet Jedna Chwila dziesięciolecie. I niedzielny koncert, najważniejszy na rzeszowskim rynku o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści, koncert ku pamięci Zauchy, na który bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Rzeszowa zapraszam.
Przygotowałam sobie piosenkę y, o cudzie w tańc budzie. Y, Same warsztaty, fajna inicjatywa, ponieważ prowadzi Madzia, Madzia Skubisz, która jest absolwentką y, szkoły w Katowicach, y, Wydział Jazzu. Y, I myślę, że jest to kolejne doświadczenie, które można wpisać sobie y, w swoje muzyczne y, C V. Warto skorzystać z tych warsztatów. Sam, y, same warsztaty prowadzą do, do finałowego koncertu, który się odbędzie w piątek i, i w niedzielę, na który również serdecznie zapraszam.
W koncertach ku pamięci Zauchy weźmie udział dziewiętnastu naprawdę wspaniałych osobistości wokalnych. Zaprosiliśmy oprócz naszego rzeszowskiego podwórka także gości z Warszawy oraz gości specjalnych, na przykład Tercet Moka, uczestniczki programu Mam Talent, ale oraz Ralph Kamiński, który wygrał tutaj w tamtym roku Carpathia Festival.
W nadchodzącym tygodniu rzeszowskie kina zapraszają na trzy premiery: Merida Waleczna w dwa D i trzy D, Spadaj Tato i Cztery Lwy. Merida Waleczna to animowana baśń o przygodach odważnej Meridy, która stawia czoło tradycji, przeznaczeniu i okrutnym bestiom. Merida jest doskonałą łuczniczką, a zarazem porywczą córką króla Fergusa i królowej Elinor. Niezależna i zdecydowana iść własną drogą Merida postępuje wbrew prastarym zwyczajom, którym hołdują władcy krainy. Jej czyny przypadkowo sprowadzają na królestwo chaos i zniszczenie, a kiedy dziewczyna szuka pomocy u tajemniczej staruszki, ta spełnia jej niefortunne życzenie. Niebezpieczeństwo zmusza Meridę do odkrycia prawdziwej odwagi, by cofnąć straszliwą klątwę, zanim będzie za późno.
So what the I R S say? Three years in prison.
Spadaj tato to nowa komedia z Adamem Sandlerem w roli głównej.
You haven't paid taxes since ninety-four, Donnie.
Tym razem Sandler wcieli się w rolę lekkoducha Doniego, który ma przed sobą nieciekawą perspektywę.
I don't got forty-three grand. His only chance to get the money Holy cow, that's my boy.
Jest kompletnie spłukany, a musi zapłacić zaległe podatki.
He moved out when he turned eighteen. I haven't seen him since.
Wpada na pomysł, aby zdobyć pieniądze od swojego syna, którego od lat nie widział.
is to reconnect with his only son.
Syn to przeciwieństwo ojca, stateczny, odpowiedzialny i właśnie zamierza wziąć ślub. Czy aby pojawienie się tatusia nie wpłynie na jego plany?
What type of guy would miss?
Cztery lwy to komediodramat francusko-brytyjski. Omar ma jedno marzenie, chce zostać męczennikiem. Nie ma wprawdzie doświadczenia w prowadzeniu świętej wojny, ale wie, że musi zrobić w życiu coś doniosłego. Ataku na imperialistyczny Zachód nie przeprowadza się jednak w pojedynkę. Omar rekrutuje więc do pomocy swoich przyjaciół. Problem w tym, że członkowie jego dżihad komando mają więcej zapału niż rozumu. Uzbrajają w bomby kruki, kupują materiały wybuchowe na Amazonie, połykają karty SIM, by uniknąć inwigilacji. A to tylko niektóre z genialnych pomysłów terrorystów. Raj jest już blisko. Na drodze do męczeńskiej śmierci zamachowców może stanąć jednak ich własna głupota.
Beats Friendly to dobrze znana na scenie klubowej grupa wszechstronnie utalentowanych ludzi. Jej trzon stanowią wokalistka Novika oraz D J i producenci mister Lex i Rawski. Cała trójka od wielu lat prowadzi też swoje autorskie programy w rozgłośniach radiowych. Na festiwalu NoBorder wystąpili już po raz drugi. Po pierwszej edycji wręcz zakochali się w Rzeszowie i od tej pory są tutaj częstymi gośćmi.
Można nazwać was rodzicami chrzestnymi No Bordera. Na pierwszej edycji byliście headlinerami i tak naprawdę pociągnęliście, wydaje mi się, ten, ten festiwal, pierwszą edycję. Jak wam się podoba, jak rozwija się ten festiwal i w jakim kierunku idzie?
Ojcami chrzestnymi No Bordera są ci, którzy są faktycznie ojcami chrzestnymi No Bordera. My tylko przyczyniliśmy się jakby w drobnym stopniu, e, grając e, i wspierając też jakby inicjatywę, bo bardzo nam się to podoba. Jakby cenimy sobie takie lokalne inicjatywy, nie tylko duże festiwale, e, znane festiwale, tylko właśnie festiwale, które odbywają się e, dla lokalnej społeczności, dla konkretnego regionu, z polskim line-upem, przede wszystkim polskim line-upem. Wiadomo, że na tej edycji No Bordera są też e, nieliczne zagraniczne gwiazdy, e, Stanton Warriors czy Feature Cast, e, ale przede wszystkim jakby liczą się polscy artyści. Cenię, cenimy sobie to, że takie lokalne festiwale właśnie wspierają polskich artystów i pokazują jakby dla tej lokalnej społeczności jakby bogactwo nowej sceny, muzycznej sceny, która nie jest oczywiście prezentowana i przedstawiana w masowych mediach.
No tak, znaczy to, to, co nam się bardzo podoba w NoBorder, to faktycznie, jak sama nazwa wskazuje, że nie ma granic, że mimo tego, że jest to festiwal z muzyką elektroniczną, to jest bardzo zróżnicowany line-up, są artyści z różnych przedziałek e, muzycznych e, w elektronice i to jest fajne. Znaczy, i to jakoś widać, że to funkcjonuje.
Od wielu lat jesteście związani z radiem i powiedzcie, jak widzicie przyszłość radia w dobie internetu, telewizji H D, trzy D i tego wszystkiego, co radio ewentualnie musi zrobić, żeby, żeby utrzymać swoją pozycję, żeby przetrwać.
Ja już nie mam pomysłu, co radio może tak naprawdę zrobić, żeby wreszcie te niszowe stacje miały swoją taką ustabilizowaną pozycję i żebyśmy my, osoby, które tam pracują, nie zastanawiały się, ile to jeszcze pociągnie, jaki będzie kolejny szef i tak dalej, bo cały czas to jest bardzo niestabilne i, te, i tak naprawdę wydaje mi się, że już nie ma na to recepty i na, tak naprawdę nie ma wpływu. To już, to już nie ma, nie, nie wiem, czy to akurat zależy od, od tej digitalizacji, od tego przenoszenia się do internetu. Myślę, że w ogóle jest problem ze stworzeniem takich niszowych stacji w Polsce.
Wchodzą platformy cyfrowe. Zobaczymy, jak to się rozwinie jakby w kontekście platform cyfrowych, kiedy dostęp, kiedy nie będzie jakby problemu. W Polsce w tej chwili z radiem, z rozgłośniami radiowymi problem jest natury e, ilości częstotliwości. Nie ma częstotliwości, więc radia nie rozwijają się, bo w zasadzie wszyscy, którzy mogli zdobyć częstotliwości w tym wąskim zakresie częstotliwości, już je zdobyli. Więc nowe radia nie powstają, stare radia nie zdobywają nowych, nowych miejsc, w których mogą nadawać, więc jest jakby zamknięty temat.
Za Love Finder i Mix Finder otrzymałaś Fryderyki. Powiedz, jak ty traktujesz te nagrody, ponieważ no, różne, różni wykonawcy różnie podchodzą do tych nagród. Jak wiele one dla ciebie znaczą?
Hmm. No nie wiem, takie nagrody są bardzo, wiadomo, fajne. One gdzieś tam ym, pomagają mi w utrzymaniu <laughs> jakiejś wiarygodności i pokazaniu osobom, które nie interesują się tak do końca muzyką klubową, że ja w ogóle istnieję, że ja coś robię, że ja nie jestem już D J-ką, że ja śpiewam, bo jest, jest, jest cała, jest spory sektor ludzi, którzy kompletnie nie mają ze mną w żaden sposób styczności. Nie wiem, sąsiadki mojej mamy jej mówią, a gdzie ta twoja Kaśka, nie ma jej w ogóle, nie ma jej w mediach, no bo, no bo mnie nie ma, nie ma mnie w tych, w tych mainstreamowych mediach i też oczywiście Fryderyki też nie są mainstreamowe, to też jest taka rzecz, że trzeba się chociaż trochę interesować muzyką, żeby w ogóle się o tym dowiedzieć, że coś takiego jest. To się też na nic nie przekłada tak naprawdę w kwestii jakiegoś wzrostu popularności czy też wzrostu propozycji. Natomiast to też nie jest tak, że ja to mam w nosie i że to jest nieważne, bo na pewno mi dało takiego pozytywnego kopa fajnego.
Ci panowie wiedzą, że nic tak nie łączy jak muzyka. Ta, która ich połączyła, to muzyka, która nie uznaje granic ani narodowości. Mówią o niej etno-jazz inspirowany polską i ukraińską muzyką ludową. Słychać w niej kujawiaka, poloneza, przyśpiewki góralskie, kołomyjkę i biały stepowy śpiew. Wykonują wyłącznie kompozycje pianisty Piotra Karola Sawickiego oraz trębacza Kata Donskoja, a nazywają się Warszawa Kiev Express.
Panowie, łączycie Warszawę i Kijów w ekspresowym tempie, tak? Jak wy to robicie? Opowiedzcie.
Bierzemy szczyptę muzyki etnicznej z Ukrainy, potem bierzemy szczyptę muzyki jazzowej, na samym końcu dodajemy muzy- szczyptę muzyki ludowej, no i powstaje z tego taki placek.
Zapomniałeś o, o sosiku żydowskim.
A, tak. <laughs> Muzyka też żydowska nas bardzo kręci, tak. To taki sosik tutaj jest.
Taka klezmerska, tak? Do tego.
Tak, klezmerska muzyka. W ogóle y, Jakby na terenach Polski i Ukrainy bardzo się jakby wiele dzieje pod względem muzyki ludowej. To jest jakby taki tygiel kulturowy, możemy powiedzieć. Te wszystkie muzyki etniczne, one się ze sobą tak, one się tak ze sobą łączą i powstaje po prostu z tego taka nowa jakość. Także to jest, to jest taki tygiel kulturowy, który po prostu nas inspiruje.
A jak to się stało, że wy się poznaliście i postanowiliście razem mm, grać, występować?
Myśmy razem grali w Big Bandzie w Warszawie, w Big Bandzie Jazz Radia. No i po latach się spotkaliśmy, zaczęliśmy grać w jakimś innym zespole, no i tak od słowa do słowa Kostek mnie namówił, że żeby grać ukraińską muzykę ludową na jazzową, że to jest wspaniały pomysł. No i ja po chwili namysłu zrozumiałem, że no ja może muzyki ukraińskiej tak dobrze nie znam, ale znam polską i, i chcę ją poznawać jeszcze bardziej i że to jest wspaniały pomysł na, na zespół, żeby, żeby, żeby stworzyć taki właśnie coś takiego.
No i jak wy wybieracie tą muzykę? Siedzicie sobie, myślicie, a ja znam bardzo dobrze taki kawałek, bardzo go lubię, to go wybiorę? No chyba nie.
No to różnie jest. No, to jest tak, że słuchamy takich rdzennych nagrań, takich prawdziwych, to są często tacy dziadkowie bezzębni, którzy rzępolą, ale oni mają w sobie coś takiego, taką dziką energię, po prostu w tych nagraniach jest taka dzika energia i inspirujemy się nimi, albo to może być jakiś chór, jakiś na przykład. No i, i słuchamy tych nagrań i coś nas w nich urzeka po prostu i, i, i staramy się jakby wyjąć tę esencję te, tego, tego czegoś, co nas urzeka i jakby z, zmieszać to z tym jazzem, który, w którym wyrośliśmy, no bo jesteśmy wykształconymi muzykami jazzowymi po prostu. Graliśmy na festiwalu jazzowym we Włoszech, w Monteroduni. Taki festiwal się nazywa Eddie Lang Jazz Festival. No, mieliśmy wspaniałe recenzje we włoskiej prasie. Gazeta Il Tempo napisała, że byliśmy objawieniem festiwalu. W ogóle ludzie słuchali z zapartym tchem, była totalna cisza na widowni. No i rzeczywiście jakby dla, dla tamtej publiczności to, co pokazaliśmy, było wyjątkowo egzotyczne dla nich i, i, i no, także na takiej scenie festiwalowej też się sprawdzamy. Graliśmy też na festiwalu Era Jazzu w Warszawie i, i też myślę, że się bardzo podobało. Także no, tak mamy po prostu.
Ludzie, którzy słuchają jazzu, raczej nie słuchają folku. I odwrotnie, no niestety.
No tak. Tak. No tak, rzeczywiście scena folkowa to, to troszeczkę to są inne zespoły, inni słuchacze, scena jazzowa to też coś innego. No my tutaj proponujemy, my tutaj proponujemy po prostu taką inną muzykę, to jest po prostu etno jazz, to się nazywa też popularnie na świecie world music. No ale to jest rzeczywiście, my tutaj nie bawimy się w etno jazz, że nie czerpiemy na przykład tak stricte z jakiegoś innego folkloru, na przykład nie wiem, z Azji, czy nie wiem, z czegoś tam, skądś tam indziej, tylko po prostu raczej skupiamy się na, na naszych korzeniach i, i jakby to jest tym jest najważniejsze, to też taka jest nasza misja, że, że chcemy popularyzować y, własną kulturę, jesteśmy z niej dumni i chcemy, żeby nasi słuchacze w Polsce, Ukrainie, na Ukrainie byli dumni z własnej kultury, słuchając jej, żeby rozumieli, że, że ich korzenie, że ich dziedzictwo kulturowe jest wspaniałe i że nie ma się co y, tutaj, że tak powiem, umniejszać, nie ma się co oglądać tylko i wyłącznie na ten zachód, na tę amerykańską sztukę, na ten amerykański jazz. On też jest piękny, ale my też mamy wspaniałą kulturę i mamy wspaniałe korzenie.
Korzystamy ze swojego rynku surowców.
Tak, mamy swoje surowce, tak. <laughs>
Dzisiaj wyjątkowo zachęcamy Was do odwiedzenia imprezy, która nie będzie miała miejsca w Rzeszowie, a w Cieszanowie. Na pewno już wiecie, o co chodzi i że dwudziestego czwartego sierpnia rusza trzecia edycja Cieszanów Rock Festiwalu. Wydarzenie nazywane podkarpackim Woodstockiem cieszy się coraz większym powodzeniem wśród rockowych melomanów z całej Polski. W zeszłym roku trzydniowy festiwal odwiedziło piętnaście tysięcy ludzi.
Wybawić mnie, by wybawić mnie.
W tym roku podczas festiwalu zagra dwadzieścia zespołów reprezentujących szerokie spektrum rockowej muzyki. Niekwestionowaną gwiazdą tegorocznej edycji będzie punkowa legenda ze Szkocji The Exploited. Nowością w naszych stronach będą również koncerty założonej przez Roberta Lice Friedricha Luxtorpedy, nowej formacji Piotra Banacha Ludzi Mili oraz czeskiej grupy Pipes and Pints. Do Cieszanowa zawitają również między innymi Laocze, Koma, Apteka i Tila. I to już wszystko na dzisiaj. Jeżeli możecie, korzystajcie z wakacji, bierzcie udział w koncertach, a przed ekrany zapraszamy jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia.
Rzeszów. Miejsce dla Ciebie.
Sponsorem programu jest Millennium Hall, Twoje miejsce w Rzeszowie. Millennium Hall.
Sponsorem programu jest Millennium Hall, organizator konkursu z samochodem do wygrania. Millennium Hall.